Siemaneczko widzowie, dzisiaj recenzja Michała. Dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek, kiedy pobieramy sobie Shotcuta. To jest poradnik właśnie, jak pobrać Shotcuta. Ja sobie wchodzę na właśnie stronę Shotcuta. Tutaj consent, click to download sobie pobieramy. Ja polecam, ja szczerze korzystam bardziej z GitHuba, polecam z GitHuba. A Windows Installer, właśnie nam się instaluje najnowsza wersja dwadzieścia dwa zero jeden trzydzieści. Trzeba trochę sobie poczekać. Plik sam zajmuje siedemdziesiąt sześć mega, ale przy instalacji jeszcze nam więcej będzie zajmował. Dobrze, teraz sobie możemy wejść w pobrane i mamy Shotcuta. Teraz wy pewnie nie będziecie widzieć tego okienka, ale sobie, czy chcesz zezwolić tej aplikacji na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu? Wy tego pewnie nie widzicie i trzeba kliknąć tak. Akceptujemy umowę licencyjną, jak ktoś chce, to może przeczytać, ale to już nieważne. Tak, tutaj będzie najlepiej. Ja tego nie będę zaznaczał, wy możecie, ale nie musicie. Jeżeli po prostu mieliście Shotcuta, na przykład instalujecie aktualizację, to yy, odznaczyć to po prostu Create Desktop Shortcut Icon. Tak, to polecam, bo jest łatwiej znaleźć i klikam sobie Install. Teraz nam wszystkie pliki dodatkowe pobiera i też je instaluje. Jak ktoś chce, to może kliknąć Show Details, żeby wiedzieć po prostu, co się dzieje. Co się dzieje. No ja może sobie to kliknę. Widzicie, jak to wygląda. Tak szybko to idzie, że... No i klikamy Close. Klikamy sobie to okienko, to też. I mamy już Shotcuta. Otwiera nam się shotcut, ładują mu się jakieś wtyczki. Mm. Chociaż ja bym to nazwał inaczej, ale... O, trochę dłużej się ładuje niż zwykle. No i tutaj mam moje poprzednie projekty, nie usunął ich, to jest specjalne rozszerzenie, bodajże tylko dla Shotcuta. Wpisujemy tutaj sobie dowolną nazwę projektu. Klikamy Start i nasz program jest gotowy do montażu.